No jak widać po mundurze tajnego współpracownika Królowej Śniegu, zima nie ustępuje, jest -3 w powietrzu ponoć. Śnieg już nie pruszy, <clears throat> a my odczarowujemy klątwę Smoka Kiciusia, patrona naszego klubu, czyli jedziemy do Bystrzycy Kłodzkiej. A po drodze oglądamy nieruchomość, która być może jest do kupienia, może jest, może nie jest. To jest pałac w Gorzanowie. Gorzanów to w ogóle jest ciekawe miejsce. W oddali widać nasz klubowy samochód. Kochani, to jest wielka wioska, naprawdę autentycznie coś naprawdę dużego. No i wciąż produkowana jest woda, która produkowana tutaj była wcześniej w dawnych czasach. No i jeszcze raz rzut oka na pałac i będziemy robić fragment szlaku Antosia na zielonym szlaku schodzącym z Gór Bystrzyckich <clears throat> do Bystrzycy Kłodzkiej i na tym będzie koniec. Ten filmik zaczynający sezon czwarty pojawia się jutro na kanale, a właśnie śnieg znowu zaczyna padać. Bardzo się z tego cieszę i pozdrawiam wszystkich zwolenników Królowej Śniegu. To na razie.